Rozmowa w naszym studiu na rękawce będzie dzisiaj zaskakująca dla niektórych. Porozmawiamy o folii, o produkcie, którego używamy na co dzień, produkcie, który niejako jest przekleństwem naszych czasów, dlatego bo nawet na Półwyspie Synajskim możemy zobaczyć góry zasypane folią. Folią, której używamy na co dzień, która rozkłada się wiele setek lat. Czy możemy się w ogóle jej pozbyć? Czy możemy pozbyć się plastiku? O tym porozmawiam z naszym gościem, z panią doktor Eweliną Jamróz, profesorem Uniwersytetu Rolniczego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani doktor, jak to jest z tą folią? Dlaczego pani w ogóle zainteresowała się tworzeniem nowoczesnych, inteligentnych, zupełnie innych niż te, które znamy, folii?
Moja przygoda z produkcją folii rozpoczęła się już na doktoracie. Wraz z moim promotorem, profesorem Andrzejem Parą, rozpoczęliśmy otrzymywanie folii na bazie furceleranu. I sama nazwa jest dość egzotyczna, ponieważ furceleran, no trudno to nawet wymówić. Natomiast furceleran jest pozyskiwany z alg czerwonych, które znajdują się, w, na, są uprawiane na dnie Morza Bałtyckiego, więc tak naprawdę to jest dość blisko. I teraz z tych alg pozyskiwany jest polisacharyd, właśnie furceleran, który na przykład w Estonii, Danii używany jest jako środek dla diabetyków, środek słodzący, jest w wielu dżemach, ciastkach, a ja wzięłam go do folii. I teraz otrzymywałam na początku folie skrobiowe, które wzbogacałam w kompleks furceleranu z białkami. Ale doszłam do wniosku, że powinnam robić coś lepszego, bo sama folia jest biodegradowalna. A oprócz tego do folii można dodać różne składniki, dodatki, które wzbogacą tę folię w aktywne i inteligentne składniki. I teraz dzięki tym aktywnym składnikom taka folia może mieć właściwości antyoksydacyjne czy też antymikrobiologiczne. Skoro ma takie właściwości, to może być materiałem opakowaniowym, który przedłuży na przykład czas produktów spożywczych. Czyli oprócz tego, że ją wyrzucimy bez żadnego, bez żadnej konsekwencji dla środowiska, my możemy jeszcze jakby zredukować marnotrawstwo żywności. I to był mój cel, dlatego poszukiwałam różnych składników, od takich stricte naturalnych, czyli tutaj mówimy o ekstraktach roślinnych, olejkach eterycznych, a przechodzimy już na takie, które na razie nie są dopuszczone do żywności. Tutaj mówimy o nanowypełniaczach, czyli takie dodatki, które są w skali nano. I nagle okazało się, że wiele produktów spożywczych może być świeżych przez to, że jest opakowane w taką folię. I stąd moja przygoda ewoluowała przez wiele lat.
To proszę powiedzieć, ile pani lat w takim razie już poświęciła tej folii, bo ja usłyszałam tutaj już wiele, wiele etapów, które pani jak zaliczyła w swojej pracy badawczej.
Mm. Tak. Tak.
No, dla mnie to jest zupełnie zaskakujące, bo to już nie tylko są właśnie folie, które znikną w krótszym czasie, rozłożą się i znikną po prostu ze środowiska, Ale są to folie smart, są to folie, które sprawiają, że zyskujemy zupełnie nowe właściwości.
W trzy tygodnie. Tak. Tak, da-, nadajemy tej folii nowych właściwości. Czyli proszę sobie po-, teraz pomyśleć. Mamy folię syntetyczną, która ulega, y, rozkładowi setki lat. I mamy folię biopolimerową, która ulega trzy cztery tygodnie. Już mamy sukces. Ale proszę sobie pomyśleć, że my jeszcze tam dodajemy składniki, które mogą wpłynąć na wiele innych takich czynników, jak właśnie przedłużenie czasu trwałości żywności. Więc my mamy wartość dodaną. Jeszcze oprócz tego, że konkurujemy z foliami syntetycznymi przez właśnie tą, tą cechę biodegradowalności, to jeszcze dodatkowo potrafimy przedłużyć czas trwałości.
Czy to jest zupełnie nowoczesny polski produkt, czy też na świecie są już podobne badania? Na ile jesteście Państwo nowatorscy w skali światowej?
Na pewno skala światowa, to mówimy tutaj o furceleranie. Jestem jedyna na świecie, która się tym polisacharydem zajmuje, nie tylko jeśli chodzi o folię, ale również nanokapsułki. Używam go jako jednego z powłok, więc tutaj jest na pewno innowacyjność. Dodatkowo te składniki, które dodajemy, robimy wielowarstwowe folie, w których zamykamy w odpowiedniej warstwie ten składnik, żeby on nie migrował od razu do sku-, do, do żywności. To jest następna innowacja. Mało tego, do folii używamy hydrolizatów, na przykład żelatynowych, czyli proszę sobie wyobrazić te wszystkie głowy, płetwy, ogony, które zalegają na, jako odpad poprodukcyjny. My go bierzemy z powrotem i pozyskujemy z niego hydrolizat, na przykład żelatynowy, czy też z produkcji soi, y, hydrolizat sojowy dla wegetarian, y, czy też wegan. I tak naprawdę składniki, które się znajdują w tej folii, pomijając już tą matrycę, e, furceleranu, one już są innowacyjne na skalę światową.
No, co musiałoby się zmienić, żebyśmy takie folie, nie wiem, mogli, zaczęli widzieć w naszych sklepach, żebyśmy mogli kupować żywność zapakowaną w taką folię, która przedłuży jego trwałość.
E, przede wszystkim wydaje mi się, że musi być ta konkretna odpowiedź, choćby nawet Unii Europejskiej. Musimy rezygnować, e, z folii syntetycznych. Na razie moim zdaniem te wszystkie dyrektywy mają na celu takie, takie, taką można powiedzieć, mm, maksymę.
Czerwoną lampkę ostrzegawczą.
Tak, ale to jeszcze moim zdaniem jest pomarańczowy, to jeszcze nie jest czerwony. I wydaje mi się, że to trzeba, bo jeśli my, proszę sobie wyobrazić sytuację, robi Pani folie, które są z granulatu, czerpie Pani z tego nie wiadomo jakie korzyści finansowe i nagle ktoś mówi, mam dla Was alternatywę, może troszkę droższą, może jest przy tym więcej pracy, no to, a też czy pieniądze to da, to się to jest jakby w, w dłuższym czasie. No to co Pani wybierze, jeśli nie ma Pani właśnie, tak jak Pani powiedziała, tej czerwonej lampki? I wydaje mi się, że też, e, nasza świadomość jako konsumentów bardzo się zmienia. Proszę sobie wyobrazić, że teraz my chodzimy już wszyscy w bawełnianych torbach na zakupy, a jeszcze cofając dwa lata do tyłu, to było nie do pomyślenia.
Zaciekawiło mnie to, że te nowoczesne folie i te nowe Ich właściwości. One też nazywane są foliami smart. Mówiła Pani o tym, że one mogą przedłużyć trwałość produktów.
Tak.
A czy mają jeszcze jakieś inne takie nowoczesne właściwości?
Tak. Dzięki dodatku różnych składników potrafią na przykład informować konsumenta, że coś niedobrego dzieje się z produktem. Proszę sobie wyobrazić ekstrakt z zielonej herbaty. Używamy go na co dzień. Dodajemy go również do folii i nagle okazuje się, że podczas przechowywania karpia, kiedy ten karp zaczyna się psuć, kolor taki można powiedzieć mleczny przechodzi w brązowy. I to już jest dla nas znak, że zepsuł się produkt. I teraz pani stojąc przed półką w sklepie widzi już, że zmienił się wskaźnik. Już pani wie, że pani tego produktu nie musi kupować, ponieważ on jest zepsuty. I to są właśnie właściwości inteligentne tych folii. One nie tylko przedłużają czas trwałości produktów, ale również potrafią informować konsumenta, że coś niedobrego dzieje się już albo z otoczeniem tej, tego produktu, albo z samym już produktem. Chciałabym, moim takim marzeniem jest opracowanie folii, które jednocześnie będą i aktywne, i inteligentne. I teraz właśnie mam, jestem kierownikiem projektu, projektu LIDER, gdzie właśnie staram się opracować takie folie i chciałabym, żeby taka folia była jednością i zarówno we właściwościach aktywnych, jak i inteligentnych. Tutaj mamy folię, która jest i zarówno aktywna, jak i inteligentna, czyli potrafi przedłużyć czas trwałości produktów spożywczych, ale również informuje nas, że coś niedobrego dzieje się z produktem. Ją możemy zginać, ją możemy, z nią możemy, jest wielokrotnego użytku, a później czas biodegradacji w glebie jest około trzech tygodni, więc uważam, a tutaj mam takie jeszcze coś, to jest nowość zupełna, o której jeszcze jakby nie głosimy światu, tutaj Państwu o tym ogłoszę. Jest dno opakowania. Jest to opakowanie, które ma w sobie użyte fusy z herbaty, czyli ja im daję ponowne życie. Nie musimy tego wyrzucać do e, odpadów bio, dalej to wykorzystujemy. Na takiej tacce możemy położyć produkt, a następnie przykryć folią. I jest gotowe opakowanie. Po użyciu produktu bez problemu wyrzucamy e, i nie szkodzimy środowisku.
Rozmawiałyśmy przed chwilą o tym, co powinno się zmienić, żeby te produkty weszły na rynek, żeby tak.
Mhm.
ludzie mogli je zobaczyć w sklepach. Mówiła Pani o tym, no, że, że tak naprawdę wszystko zależy od polityków, od, <clears throat> od osób, które decydują, które mają wpływ i mogą postawić pewne tamy rozwojowi gospodarczemu, temu, który no, rozwija się kosztem tak naprawdę naszej planety.
Tak. Dokładnie.
Czy udaje się Pani, czy Państwu na uniwersytecie właśnie nawiązywać kontakty, przekonywać europosłów, czy jakieś właśnie osoby decyzyjne w strukturach Unii, może przedstawicieli Komisji Europejskiej, do tak nowoczesnych rozwiązań?
I powiem Pani, że to jest pierwsze pytanie, pierwszy raz mam tak dobre pytanie, ponieważ mm, ja zawsze starałam się wytworzyć taką folię. Dla mnie najważniejszy był początek i na samym końcu ten rezultat. Czy mam taką folię, jak chcę? I nagle o tych moich foliach zrobiło się głośno. Bardzo dużo pracy zrobiły media, ponieważ są nastawione na coś nowego, ekologicznego, innowacyjnego. I stąd zrobiło się głośno. Ja jeszcze nigdy nie myślałam właśnie, żeby móc pójść i zapukać do, powiedzmy, jakiegoś europosła i powiedzieć: mam gotowy produkt i chciałabym, żeby może właśnie zaczęła palić się ta czerwona lampka, o której rozmawialiśmy. I też uważam, jeszcze na to patrząc, że chyba jestem za to, na to za malutka jeszcze, żeby takie rzeczy robić, ale powiem Pani, że zaczynają się odzywać firmy, które są właśnie zainteresowane tym produktem. One właśnie pokazują, i to są firmy, które mają to pre, pre, proekologiczne myślenie. I ja z takimi osobami chcę współpracować, ponieważ uważam, że jeśli od nich to wyjdzie, to są na dobrej drodze, żeby to już widział każdy konsument. Na dzień dzisiejszy na razie staram się uzyskiwać pieniądze na te moje badania i mam nadzieję, że w ciągu roku, dwóch, trzech to...
Ja myślę, że my tu w Małopolsce możemy być bardzo dumni, że zarówno naukowiec z Krakowa, jak i Uniwersytet Krakowski robi tak nowoczesne w skali światowej rozwiązania. No i trzeba powiedzieć, że Kraków też bardzo dużą, jak staje się takim miejscem rozpoznawalnym, jeśli chodzi o wydarzenia proekologiczne.
Bardzo. Tak.
Takim wydarzeniem, na którym będzie można Panią spotkać, jest już zapowiedziany wrześniowy kongres, Green Energy Congress, który będzie tutaj w I C E i będzie można Panią tam usłyszeć.
Tak.
Kogo spotkamy na tym kongresie? Będzie tam również Pani, ale jakie są jego cele?
Przede wszystkim cele, jak sama nazwa wskazuje, mówimy tutaj o zielonej energii, która ma wpłynąć na nas, na nasze środowisko, na nasze życie. Jak patrzyłam sobie, jacy będą prelegenci, to muszę powiedzieć, że będę słuchała wielu wystąpień, ponieważ tutaj już mówimy o energii słonecznej, o różnych, można powiedzieć, aspektach, które mają nam pomóc, a nie zaszkodzić środowisku. Więc wydaje mi się, że takie kongresy są bardzo potrzebne i on odbędzie się dwudziestego trzeciego września. Serdecznie zapraszam. I wydaje mi się, że wiele osób stamtąd wyjdzie z zupełnie inaczej otwartym umysłem.
No, potrzebna jest nam taka wręcz zielona rewolucja, która może zacząć się i tu w Krakowie, i w Małopolsce, a być może później y, mm, usłyszymy o tym na obradach Parlamentu Europejskiego.
Bardzo. Dokładnie. O!
Y, może dowiemy się wkrótce, że taka folia to jest właściwie konieczność, że musimy ją wdrażać.
Dokładnie. Tak.
Mam nadzieję, że tak będzie i cieszę się, że mogłam, że mogliśmy Panią tutaj gościć w studiu.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.